Mamy serdecznie do terapeutycznego żywienia. Ja jestem Davinorys i to jest ten. Dzień dobry. To ten. Uh, witamy serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj mamy wielkie wyzwanie dla Ciebie, bo on w ogóle nie wie, o co chodzi tutaj. Okej, okay? ja zrobiłam takie akcje że Ty będziesz po prostu coś tworzyć dzisiaj i nie wiesz co, nie masz żaden plan, takiej improwizacji dla mnie. Mhm, dobrze. Tak? Także masz takie składniki, co ja Ci dałam i, i oczywiście masz tutaj dostęp do tego, co potrzebujesz. I coś dla mnie, bo przecież nie jem mięso. Lubię zastępi, zastępnąć. Mhm. No, zastęp, no to tu masz dużo, zastęp, żeby, zastąp żeby zastąpić mięso. Zastąpisz mięso. Tak, dobrze dobrałaś. B12. Tak? Okej. Okay. Może wprowadzimy te składniki. Okay. E, dla tych, którzy nie znają. To są płatki drożdżowe. Tak. Płatki drożdżowe, e, czyli drożdże, kultury drożdżowe suszone na takich tacach i zeskrobywane na takie płatki. Fajnie to w potrawach dodaje... Takiej e, serowej, serowej... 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 Taki posmak, co? Wymiaru serowego. Chciałem powiedzieć dymensję, ale już ktoś skomentował, że dy, dymensja <laughs> to jest co innego w polsku. A, serowe. Także jeśli chcecie coś zrobić w kontekście sera albo jakiegoś ro, coś, co będzie bliskie sera, dla tych, którzy nie jedzą na Ty nie masz problemu z nabiałem. Mam problem. Ale, wa, ale jeszcze ważniejsza, wa, ważniejsza rzecz tu jest B12. Teraz tak mi się przypomniał. Także dla tych, którzy nie jedzą mięsa, tak jak dla wina. Tak. Dla wina Naturalne suplementowanie B12 jest mądrą, mądrą rzeczą w, w diecie. I tutaj wielu wegetarian wpada uh, właśnie w taki. jak nie jest dobrze zaprojektowana ten uh, taki pułapka, ta dieta, co? ta pułapka to może być B12 mhm. po kilku miesiącach uh, deficytu B12 mogą być problemy ze zdrowiem. W każdym razie. Uh, ok, czyli to nie będzie danie bliskim mięsnemu smakowo, ale będzie coś, coś ja, kręśnego, ja myślałam coś tak, tak jak ser dzisiaj, bo teraz mam okres... Hmm, to teraz widzę. jest taki zimowy hmm. okres, chodzimy do zimy. I cały czas mi leci nos. I ja wiem, jeśli mhm. nie jem ser, nie jem nabiał, jest mi lepsze. Mam, mam trochę mhm. lżej rano, tak. <coughs> I to wszystko chodzi tutaj tym... Jak się mhm. mówi, e, e, flegma. flegma. To, to jest nieprzyjemne. Dobra. także Zrobić coś fajnego, coś piesznego. W mojej krakersę. książce dobrze, to, to też krakersy. Tutaj akurat macie gotową wersję ich. Jeszcze wrócimy. Pokazaliśmy Wam wstępnie, jak zrobić proste krakersy. Wrócimy do tego tematu niedługo. Obiecujemy. Pokażemy Wam kilka pomysłów na krakersy. W każdym razie tutaj mamy gotowe. Dla tych, którzy. Chcą je, nie Chcą ich robić, mogą je kupić w Terrafoodzie, Terrafood.pl, Sklep albo na BioBazarze w Warszawie. Co tu możemy zrobić? To będzie taki gęsty, no, taki okay. coś serowego. Dobrze, czyli powiedzmy garść brazylijskich. Mm -hmm. Dwie garści brazylijskich, żeby, żeby można to było zblendować. Dwie i pół. Mm -hmm. To są nasze wspaniałe włoskie, polskie to są na, nasze koleżanka sama siedziała dwa dni i to otw otwierała od jej ogro ogrody Dziękowa. to nie są jakieś sklepowe to są takie takiej jakości także musimy ją podziękować bo to było duże prace tak? szanujemy takie prace mhm. Mhm. i po raz kolejny to będzie preparacja Właśnie. pusta mówiliśmy o tym przy przy okazji. A powiedz, jaki to jest po prostu? Są ludzie, którzy może nie, nie, nie wiedzą, jakie mhm. to są. Nie znają, to jest Orzech makadamia Bardzo chyba najtłustszy ze wszystkich Orzechów. Niesłusznie uzyskał złą reputację właśnie ze względu na to, że jest tłusty. Jest wspaniały, a, a ale wielu ludzi go uważa za, za słabego, z, właśnie z tego samego względu. Także bardzo dobry Orzech, bardzo drogi niestety. Także nie musicie, te też są drogie. Brazylijskie. Nie musicie. Jak macie opcje włoskich, to możecie z samych włoskich z olejem zrobić coś podobnego. A tutaj brazylijskie są na moim stole i zawsze będą na moim stole ze względu na selen. Zawartość selenu jest tutaj nie, niepowtarzalna. Żaden inny roślinny produkt nie ma tyle selenu, ile. żaden? Nie ma. Trzy orzeszki takie. Zjedzone to jest dzienna dawka selenu. A, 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 a poza tym selen to jest element taki, który, którego nam wszystkim brakuje, Aha, tak szczególnie jest. tutaj e, równowartość, tak dla przykładu żebyście, żebyście zrozumieli jak ciężko go dostać, główka czosnku zjedzona na surowo byłaby równowartością trzech orzeszków brazylijskich, także selenu o, to jest selenu ja to jest bardzo trudno jest o selen a, a wszystkim nam jest potrzebny okay. także poza tym kompromis po raz kolejny mówimy tak, ok Drogie orzechy, o jakie drogie orzechy, no 50 zł za kilo, dobrze, ale idziecie tam i, i kupujecie to mięsko, które też kosztuje 20, 50, polędwiczka, kiełbaski, wędzone, także zależy gdzie chcecie iść z tym wszystkim i myślę, że to jest droga Ale nie nawet droga. my mamy ciężko, nawet jak on, szczerze mówiąc, ja miałam taki pomysł, taki myśl. Słyszałaś? Słyszałam. Droga droga. Nie, nie znam po polsku, no, rozumiem. Uh, road... Na, ekspensy? Pomało, pomało idę tam. No zobaczcie. To dla mnie jest około 50 zł. Także to jest nawet mi ciężko. Jak on włożył ten cały miska tutaj, tam akademię, myślą. Ale kiesień, ouch, ale... 10 złotych, ale masz to na tydzień 5, później tak, na, na Krakersa. Dokładnie. I będziemy to używać, to będzie zasłuży nam przez tydzień. Także to myślę, że to warto. Bo... Warto. Tak. Warto, jeśli chcecie wrócić do ale zdrowia, do to... dobrej formy, albo polepszyć tą formę, to to jest droga. nie, nie droga. Uh, ja bym uważał raczej to jako inwestycję, tak jak zresztą wszystkie nasze uh, pomysły. Inwestycja w zdrowie. Dobrze, czyli tutaj zaczynamy. To można zrobić w, w takiej maszynie, niekoniecznie w w Food Processor, jak się mówi po polsku, Food Processor. Food Processor. Procesor. Food Processor. Food tak? Processor. Mhm. Ja, ja rozumiem, tak. To jest, taka, to jest taki robot kuchenny tak. z innymi nożami, z większym kontenerem. Te noże się powoli obracają, wolniej niż te, ale. Tutaj pokazujemy też, co może Vitamix i on może wszystko. Także nie mamy food procesora, tego robota kuchennego robimy w Vitamixie. Blendujemy to na masę, na tłustą, gęstą masę i później to uzupełnimy jeszcze kilkoma rzeczami. I będzie koniec. Bardzo prosta preparacja, pyszna. Mam nadzieję, zobaczymy jak to wyjdzie. Okay. I spróbujemy to na crackersach? Tak. Teraz chcę wrzucić tą resztę, żeby to się mi dobrze zmieszało. To jest jeszcze nie, nie, do, końca. nie do końca, ale już widzicie, zaczyna się, zaczyna się taka faktura robić takiej gęstej, tłustej papki. I o to nam chodzi. Myślę, że to będzie miało konsystencję z takiego rzadkiego sera. A wiecie uh, Państwo, co też możecie robić? Łatki też tak? y, y, Przy poprzednim odcinek też powiedzieliśmy, że jak robicie na przykład mleko orzechowe. Mm. Zamiast kupować i używać tylko raz, możecie używać y, orzeki do mleka, i później korzystać z tej błonnik i używać na taki y, ser albo. Faroszek. albo coś takiego, żeby dwa razy korzystać z drogi rzeczy. Co? Mm -hmm. To jest dobry pomysł. Dobrze, zgadzam się. Z y, mm. Mleko, polecamy odcinek o mleku. Tak. Twarożek, jeden z pomysłów, to też już jest gdzieś tam na internecie, e, Cheese robiliśmy, czyli, Aha, czyli kimchi okay. z, z namoczonymi migdałami. I jak, się, jak przejrzycie te nasze odcinki, to zobaczycie, że zaczyna się kompletować taka, taka książka kuchenna i, i można coraz więcej z tego, z tego zrobić. A ty możesz na przykład robić swoje książka. Wszystko w czasie Czekamy. odpowiednim. Niecierpliwie. Czyli trochę soli, płatki drożdżowe, Kurkuma. odrobina kurkumy, żeby jeszcze zwiększyć tą akcję terapeutyczną tej preparacji i zobaczymy, może odrobinę oleju, ale nie jestem pewien. Zaczyna się ciepło robić. Nawet... No, i to w lodówce też zgęstnieje. Na razie to jest taki spread, bym powiedział, bardziej niż cheese, mm -hmm. ale to zgęstnieje w lodówce. Można by też było tutaj wpuścić bakterie. Jak, jak dojdziemy do tego poziomu, to pokażę Wam jak i sfermentować taki cheese, taki, taki ser a, przez kilka miesięcy, tak jak się fermentuje normalne krowie na, a, na białowe sery, ale na razie pokażemy, jak można to taki świeży. Mhm. Dobre? Super. Spróbujmy. Super. Ja myślę, że to nie wymaga oleju ani niczego innego. Nie Jest ma. Bardzo dobre. Wow. Kładamy tutaj do miski? Tłuste, tak. Ja chciałem tam. Dobrze. wkładaj do miski. Wiesz co, ja bym musiała takiej częścią, bo to będzie wszystko tutaj kleić, co? Mogę mieć. To nałóż jedną łychę. Okej. Okay. I tyle, a resztę możesz w, blendę, w blendeszu zostawić. W blendeszu. Także w tej chwili to ma formę spreadu, To wygląda ale jak, jak, tak jak masło orzechowe, co? To, z, to zgęstnieje w lodówce. Okej, okay. i będzie taki ser. I teraz jak ktoś, jak ktoś wie jak, a, można by tutaj, tak jak mówiłem, w, w, wpuścić kultury jakiejś bakterii i zostawić to, żeby to dojrzewało i to będzie piękny ser. Okej, okay, już. Teraz jeszcze mamy trochę czasu. Co teraz będziesz mi tworzyć dobrego, proszę Pana. Jak to Koniec. nic? Jeszcze mamy, nie wiem, 5 minut? 10. Temat wyczerpany z tego co mi dałaś tutaj. No słuchaj, byliśmy. Słuchajcie, byliśmy źli gości, e, na top szefie i pamiętasz mhm. tam, oni mieli... Oni mieli coś. Oglądajcie, z... w Polsacie... Odcinek ósmy, ósmy. Bieżącego, bieżącej serii. Czyli dziś... No i oni, mie, oni mieli tworzyć coś i mieli co? Tak, By... ale i oni mieli wyposażeni byli ich spiżarnia, widziałaś co tam było, tam było wszystko, a ty mi dałaś trzy orzeszki i dwie, i, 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 i trzy przyprawy. Okej. Okay. No to Także ja mam. Z tego się... co mi dałaś, to jest, to jest to. Można jeszcze ewentualnie to zjeść w innej formie. Także mam ci dać więcej rzeczy, mówisz, tak? No to... No to czekaj, czekaj, czekaj. Zamknij oczy. I raz, dwa, trzy. Okej. Okay. Dobrze. Oła. Coś tam możesz teraz zrobić? Czy to jest śmi no. śmiwarniec, jak się mówi? Śmiewarnie. Co? Jak oni mieli, śmiwarniec? Spiżarka, Spiżar spiżarnia. Spiżarnia, co to no, dobrze, to Sorry, wiesz co, ja myślę, w temacie to. trzymając się zrobimy. Zobacz, Zobaczcie, okay. no to mnie trzymasz? interesuje. Bo tutaj wiesz co, ta reszta to jest... Ja byłam w ogrodzie, ci No, ko... właśnie. no właśnie to samo. I pokrzywa. No? no, proszę bardzo. Co prawda nie, nie sezon, ale są takie małe co? pokrzywki. Było. To chcę tu mieć na. Okej, okay. okej, to, okay. Widzisz, to zrobimy. Dobrze, to na co można z tym twarożkiem, z z tym z tym. Z tym z tym, dajcie temu imię jakie, jakie chcecie z serem, A, bo można na bazie tego sera, co często robiliśmy w Jabs longevity zupy, jak była jak był sezon jesienno-zimowy, czyli akurat teraz, teraz. A, zupa i o, zupa o smaku tutaj tego sera łyżkę jakąś o. tutaj ha jest czyli Aha. powiedzmy macie to w lodówce i to będzie trochę gęstsze. Łyżka tego, tego sera. Uh -huh. I ten blender zostawiam taki nieumyty, żeby można skorzystać, tak, tak, żeby to się wszystko. E, woda? Tak, to woda. Woda. Aha. Co? No, i co cały czas. Aha. Wody, odrobinę. Uh -huh. Właściwie tam wszystko jest, ale tu widzę, że przyniosłaś. Awokado, że jadłam pierwszej połowy. Dziś rano i teraz masz resztę, tak? Dobrze, Dobra. To tak, awokado się przyda, żeby zrobić kremową zupę. Okej. Okay. Tak. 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 A... Czego szukasz? Mam. <laughs> Proszę panu. to ja lubię. Ja lubię, jak masz tutaj. Ja też lubię, ale dzisiaj nie mam. Nie masz? Nie byliśmy przygotowani. Ludzie lubią trochę inne tłuszcz. rzeczy Zauważyliście, że daje tłuszcz, tam już jest tłuszcz, tłuste tłuszcz. On orzechy, nawet nie wieź, ja mówię, że to jest seksy. Ja, ja słyszę, tansy, jednym, jednym muchem słyszę, ale Aha. tutaj jestem skoncentrowany nad zupą hmm. naszą. E, także tłuszcz, nie uszczędzam nie się z tłuszczem, żeby, żeby było pełne spektrum, żeby było pełne spektrum kwasów tłuszczowych e, i jeszcze więcej, czyli tutaj mieliśmy orzechy, tam już jest dużo, olej, awokado, wspaniała sytuacja tłuszczowa. To I, jest i pyszne, to czyli to prze i zaraz zielony zostawimy. No teraz ja to zblenduję, tak żeby to się zagrzało. Czyli taki kompromis. Niegotowana zupa na pół surowa. To się wszystko ładnie zagrzeje w Vitamixie. A, a to wkroimy na, na surowo na koniec jako taki kondyment i spróbujemy jak to pójdzie. Mam Co się kroić teraz? No możesz. Widzisz to? Dobrze, to Vitamix to Ciepło. zagrzał. Teraz możesz widać, że woda paruje. To jest, to jest naprawdę gorące. Czyli zupa sem kremowa. Nie jest zupełnie gorąca, ciepła. Dobrze ciepła, dobrze czyli na, na jesienny wieczór bardzo <coughs> fajny kompromis. E, konsystencja mogłoby być trochę gęstsza, ale Ty? to jest fajne. E, czyli tu mam Piękny krem. kolor mamy. Zupa... Masz, jakiś, masz jakąś nazwę dla niej? Dobra, to. Zupa magiczna. I Wiesz, co zrobić? Pokrzywka, bardzo fajnie. Mamy tutaj pokrzywkę, babkę i mniszek. Babka, mniszek. Pokrzywka to tylko te. To nie boli? Te. No nie, nie musi. Jak wyszek ją łapać, mhm. to nie musi. Jak ją złapiesz tak. W... Pod, to, boli. Włos, to boli. Nie, to mnie boli. Nie. Ale to, jak boli, to też jest dobre. Dobrze, czyli mamy te, te warzywa, za które się nie płaci, tą zieleninę, która jest za darmo. Uh, jeszcze mamy sezon, że jeszcze ten mniejszy, i pokrzywka, wychodzą. I, i, I używajcie to, bo to jest jednak niesamowita sytuacja, że jest to, że są to rzeczy za darmo. Ale Można wyjść? Nie, to. Ja tak. Dobra. Muszę się Por. Por. Uwielbiam. A to jest jeszcze dobre, co Ty? Dobrze, to tu sobie zjesz. Mam to wszystko wyrzucić? Nie, nie, nie. To zaraz Ci jeszcze pokażę co z tym, bo to ciekawe. Tak? No, ja wiem, że Dużo ludzi wyrzuca no. z pestki. Okej. Okay. Ale to nie. Okay. To jest Twoja zupa krem. Niespodzianka. A Magiczny, ja... zaczarowany. Zupę, tak? A ja na wieszu. Tutaj, jeśli jecie awokado, jeśli kupujecie awokado, jeśli jecie, to nie wyrzucajcie pestki nigdy. Bo w pestce są niesamowite wartości odżywcze i terapeutyczne. Obra obiera się ją z tej skórki, ostrzegam, jest bardzo twarda, także zęby e, mo można ją pokroić na mniejsze kawałki i zęby e, na pewno to będzie test dla zębów, jest twarda i jest bardzo gorzka, ale ta właśnie tam w tej gorzkości są wspaniałości. A będziesz klaściać. się, do zupy? Rzymuje. Rzymuje się kilka rzeczy zrobisz. Nie, do zupy nie. Ty sobie jedz zupę, a ja sobie schrupię pestkę. Okay. Smacznego. Dziękuję Ci. Zobaczymy. Polecam pestki z awokado. E, dla tych, którzy nas śledzą, wejdźcie na moją facebookową stronę niedawno. ale wiedzą. Mhm. Co się pojawiło na temat pestek. No Ja to przerzuciłem. Mhm. Pestki awokado. Chcesz próbować? No zaraz, tylko. Bardzo dobre. To jest taki bardzo syty. Mm -hmm. Kilka łyżek, Łyżeczki już. Ja bym dała trochę więcej sól. Mm. Także jeśli, <coughs> jeśli byśmy mieli top chef tutaj, tylko ty i ja, no to nie fair, bo wygrasz, mm. bo, bo nie, nie ma oczywiście. konkurencji. Ale dla mnie to jest bardzo dobre. To jest pyszne, ja bym powiedziała. Ciekawy kolor. Mm. Mm. Proszę, pan. Szef, ile? Mm, wygrasz. Dobre. A co myślisz? Wygrasz ci tak? Dobre, mhm. co? I to nie jest tylko, że jesteś mój mąż, wiesz? Bo to ja jestem ostra. Mhm. Okej? Okay? Także to ma wymiar ciekawy. Bym dał trochę więcej soli. Ty byś Proszę dała pan. wszędzie więcej soli. No tak. Ja. To ja. Super, także nowa potrawa, widzicie, nowe. rzeczy się same dzieją, tylko się wejdzie do kuchni się ma kilka rzeczy kupionych albo zebranych z trawnika, fajne rzeczy się mogą zdarzyć. Polecamy, oglądajcie następne odcinki, będzie jeszcze ciekawiej. I nasz odcinek na Top Szef, ósmy. O, Top Szef, ósmy, niedługo pod koniec października, ósmy w tej nowej edycji. Mhm. I tam też ciekawa sytuacja się wytworzyła. Mhm. Do następnego.